To? Nie ma. Proszę bardzo. Piwa bez alkoholowego. Pamiętasz, jak tu byliśmy ostatnio? Nie. Było super. Teraz też będzie fajnie. Ey, that's my. Welcome back. Thank you. Na pewno nie chcesz steka? Nie. Mięso to jest mięso. Ja bym tak nie mógł same warzywa. Dawid sobie nie musi niczego udowadniać. Mogę spać z Wiktorem Mika w namiocie? Nie, no pewnie. Nie chcę, żebyś się z nim bawił. Dlaczego? Maja, spokojnie. Co spokojnie? Strasznie mi jest przykro, jak cię widzę w takim stanie. W jakim stanie? To nie jest twoja wina. To nie jest twoja wina. Ale co? To nie jest twoja wina. To nie jest twoja wina. To nie jest twoja wina. To o, nie co twoja ci wina. To jest twoja wina. Kurda, co? Dobra! Idziemy na plażę. Czy coś z tobą jest nie tak? Oj, chyba ktoś tu ma niedobór witaminy D i jest bardzo złym nastroju. Taki mi się ostatnio sen przyśnił. uprawiałam seks z zupełnym nieznajomym w parku. Co tam robisz? Próbuję jakoś uratować ten wyjazd. Możesz sens. mi oddać ten numer? To jest tak. Mój numer i moje nazwisko. Nosy... Co nasz, Wszystko się tu sypie. Musisz! Spokój! Kurwa. To była. Tak? Absolutnie. Najgorsza majówka Ever.